Cześć moja droga, wspaniała i piękna kobieto. Przychodzę dzisiaj do Ciebie z taką informacją, spostrzeżeniem, jakkolwiek to nazwać, dotyczącą relacji oczywiście. Być może masz podobne doświadczenia do moich, dotyczące tego, że Twój partner jest idealnie Twoim lustrem. Oznacza to dokładnie tyle, że jeżeli Ty jesteś w jakimś minusowym nastroju, cokolwiek w Tobie się wydarza, jest Ci niekomfortowo samej ze sobą, to on nie pomaga, a bardzo często pogłębia ten stan. Też tak masz? Jeśli tak, to powiem Ci, że masz anioła i że z pewnością jesteś tutaj po to, żeby ten temat, który jest na tapecie, który wybrzmiewa w Waszej relacji, w końcu całkowicie przepracować, pozbyć się i dokonać takiej zmiany, żeby on już nigdy Ciebie nie dotyczył. Dlaczego? Ponieważ jeżeli Twój partner coś Ci pokazuje, to jedyną drogą do tego jest to, żeby się samej nad tym pochylić, wygrzebać to z siebie i zacząć zmieniać. Ta zmiana może być szybka, może trwać całe życie, bo może być to lekcja na całe Twoje życie i to wszystko jest okej. I chcę, żebyś wiedziała, że to jest coś, co jest w porządku. I uwaga, to, że Twój partner wkurza Cię i czasami powoduje, że jesteś sfrustrowana, masz maksymalny na niego i na rzeczywistość, która Cię otacza, wkurw. Niekoniecznie musi być powodem do rozwodu ani do rozstania. Warto się zagłębić w siebie i zastanowić, co on mi pokazuje. Przykładem jest mój były mąż.
którego moralizatorskie zapędy doprowadzały mnie do furii, do momentu, kiedy sama w sobie nie dostrzegłam tego, że mam takie same tendencje i że w dodatku tego w sobie nie akceptuję. Nie akceptuję tego w sobie, ponieważ taki był wobec mnie tato i mnie to bolało w dzieciństwie. Więc trudno mi było zaakceptować w sobie coś, co przypominało mi jego zachowanie wobec mnie, które było na tamten czas, kiedy byłam dzieckiem, trudne, a później go przejęłam naturalnie, stało się moją rzeczywistością, stało się moim charakterem. I w momencie, kiedy mój były mąż zaczął zachowywać się w podobny sposób, doprowadzało mnie to do białej gorączki, bo było to coś, co również dotyczyło mnie. Bycie taką wywyższającą się, prawiącą morały, kazania i taką, która wie lepiej. W momencie, kiedy to dostrzegłam w sobie, zobaczyłam, że to jest też moim udziałem, kiedy to moje wiem lepiej zmalało i przestało być tym, które rzutowało na moje opinie, na moje postrzeganie rzeczywistości. Wtedy też mój ex ostatnio, jak go spotkałam, kiedy z nim rozmawiałam i zaczął właśnie wchodzić w ten ton takiego moralizowania, w ton takiego bycia wszystko wiedzącym, zauważyłam, że mi to już nic nie robi, że jest to dla mnie kompletnie obojętne. Zaszła zmiana i ona odbywa się zawsze na takim poziomie, że najpierw potrzebujemy wejść w siebie. I tą zmianę własną możesz oczywiście dokonać sama. Czasami mamy wglądy, czasami jesteśmy w stanie sobie same dopomóc, wyoddychać, bądź też dojść do tego balansu różnymi innymi sposobami. Ale z mojego doświadczenia oraz doświadczenia kilkudziesięciu już naszych klientek wiem, że metoda sesji kwantowej, którą proponujemy z Anią i którą skutecznie pomagamy sobie i innym kobietom, Jest drogą na skróty. Jest drogą znacznie szybszą do uwolnienia, bo nie stoi za nią ego. My go omijamy. Idziemy wprost do źródła konfliktu, do przyczyny, tej praprzyczyny różnych blokad i tematów, które Tobie przeszkadzają dzisiaj, tu i teraz. Czasami dotyczy to tego, że z danym partnerem idziesz już przez życie kolejne i kolejne i raz on Ciebie zabił, później Ty jego. W kolejnym wcieleniu byliście w jakimś układzie typu matka, ojciec, w jeszcze kolejnym byliście rodzeństwem, cały czas sobie zachodziliście za skórę w cudzysłowie, albo robiliście sobie krzywdę w inny sposób. I nazywamy to relacją karmiczną. Oznacza to dokładnie tyle, że dopóki nie przerwiesz, nie uświadomisz sobie tego cyklu przyczynowo-skutkowego i nie przerwiesz go, czyli nie wyjdziesz z tego koła karmy, nie zaczniesz się inaczej zachowywać, nie zaczniesz inaczej z nim w cudzysłowie grać, a może to wszystko zadzieć się tylko poprzez światło i miłość, czyli poprzez wyjście w górę z tego kręgu karmy, to będziesz tak się ciągle kręciła w kółko i ciągle będziesz w tym kole ofiary albo kata, albo ratowniczki. To jest to samo, to jest cały czas ten sam poziom. Aby z niego wyjść, droga jest poprzez uświadomienie. To uświadomienie często jest bardzo trudne, kiedy idzie się samej, kiedy nie masz świadomości, bo nie widzisz. Siebie dostrzec jest trudno. Kiedy mamy partnera obok, jest nam łatwiej, natomiast wtedy towarzyszą nam emocje. My z Anią wchodzimy bez emocji, nie znamy Ciebie ani Twojej historii. Robimy porządek, pokazujemy Ci praprzyczynę, światłem i miłością ją oczyszczamy. Powodujemy, że przestaje Cię dana sytuacja w danym obszarze, na jaki się godzisz i z jakim przychodzisz do nas, triggerować, przeszkadzać Ci i czujesz luz. I możesz zacząć wybierać inaczej z poziomu Takiego właśnie luzu i bycia w takim balansie, bez ciągłego rzucania się w prawo i lewo i bez wahadła. To jest znacznie przyjemniejsze i łatwiejsze dochodzenie do siebie samej tak naprawdę. Bo to, co tym rządzi, to nic innego jak programy. Tylko te programy są ukryte w naszej podświadomości głęboko i trudno nam jest je dostrzec samej. Dlatego jesteśmy my. Dlatego są nasze sesje kwantowe i dlatego jest to bardzo skuteczna metoda, bo omija ego, bo korzysta z różnych narzędzi, jak ustawienia hellingerowskie, jak totalna biologia, jak szamanizm, jak praca na komórce macierzystej. Idziemy tam, gdzie trzeba i robimy porządek z tym, co trzeba. Takimi metodami, jakie są najbardziej skuteczne i pożądane na daną chwilę i zrozumiane, najbardziej adekwatne do tego, jak układa się sytuacja i Twoja świadomość na daną chwilę. I do końca tego tygodnia mamy dla Ciebie super ofertę, ponieważ do sesji, jeśli zarezerwujesz ją, mamy jeszcze kilka terminów na grudzień, na drugą połowę grudnia. Jeśli do 7 grudnia 2024 roku zarezerwujesz termin sesji z kalendarza i ją opłacisz, dostaniesz od nas 2 e-booki warte 110 zł. Każdy z nich jest kompendium, które same ułożyłyśmy. Jeden jest przekazem ode mnie, narzędzi, które możesz wdrożyć jako kobieta w swoje życie, w swoją rutynę codzienną, w swoje nawyki. Drugi pomoże Ci dostrzec wzorce, zanim zaczną rządzić Twoim życiem i zanim rzeczywistość zacznie Ci je pokazywać. Zanim inni zaczną Ci je pokazywać i będzie Cię to wtedy dotykało emocjonalnie, zacznie Cię to dotykać emocjonalnie. Dlatego nie czekaj, jeśli nosiłaś się z zamiarem rezerwacji sesji, to jest czas, kiedy możesz dodatkowo mieć 2 fajne narzędzia od nas całkowicie bezpłatnie.
Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Buziaki. Pa, pa.